Zacznijmy od M jeden. Słuchajcie, mamy czysty wykres, mamy świeczki i teraz wstaw indykator, indykator trendowy i zaczniemy od wprowadzania średniej dwieście osiemdziesiąt osiem, simple, czyli tą taką prostą, close po close'ach, tak? I skoro dwieście osiemdziesiąt osiem, to bierzemy sobie blue, dodajemy drugą średnią. W tym momencie wartości wszystkie są takie same, z tą tylko różnicą, że bierzemy sobie wykładniczą, czyli exponential i pyk. Mamy przebieg chmury dwieście osiemdziesiąt osiem, tak? Na, tutaj konkretnie na M jeden. Do tej chmury dwieście osiemdziesiąt osiem dołożymy sobie envelopki, tak? Tutaj widzicie. Envelopka dwieście osiemdziesiąt osiem, ta wartość. Tutaj wybieramy sobie simple. Po close'ach wartość zero dwanaście. Możemy sobie w kolorach, jakby te kolory zrobić, zmienić. Tu jest akurat taka jasna. Możemy ją też dać grubszą. Taka jasno-niebieska, turkusowa. Ważne, że domyślnie we wskaźniku będziecie mieli, jeśli dobrze pamiętam, niebieską i czerwoną. Tu robimy wszystko jeden kolor. Mamy jedną, uwaga, dodajemy jeszcze jedną. W narzędziach związanych z trendem wybieramy sobie envelopkę. W parametrach zamienimy simple na exponential, czyli na, na wykładniczą. Co otrzymaliśmy? Otrzymaliśmy wstęgę M M D. Jest to nic innego jak dwieście osiemdziesiąt osiem, czyli ta środkowa mm, chmurka, przeniesiona na osi Y, w górę i w dół. O odchylenie w tym przypadku zero dwanaście. No i teraz chodzi o to, że wtedy, kiedy cena się odchyla od dwieście osiemdziesiąt osiem, dobijając tak, tutaj do naszego jakby takiego maksymalnego wychylenia, no to widzicie, że ta cena całkiem ciekawie na tych poziomach reaguje. Ale, no właśnie, będziemy mieli też i takie sytuacje, jak tutaj. Bardzo często tego typu przebicie będzie do krotności wartości zero dwanaście. Czyli weźmiemy sobie, dodamy jeszcze jedną no, warstwę, możemy powiedzieć, że to taka warstwa, dodamy taką cebulową warstwę, czyli dodamy sobie tutaj dwadzieścia cztery. Znowu simple. Zmienimy kolor tak, żeby one się troszeczkę nam różniły. Yy, może dajmy, dajmy taką jakąś, może będzie gold. O, gold brzmi dobrze. Ciach. I jeszcze jedną do kompletu. Ok, mamy jakby kolejną warstwę tej cebuli, czyli dwieście osiemdziesiąt osiem, przesunięte o dwanaście i przesunięte o dwadzieścia cztery. Wstęgi są i warto o nich pamiętać.
Zejdźmy do, do niższego interwału M pięć na U S D C A D. No tu, tu nic, tu właściwie można by powiedzieć, że to przejście wisi i prosi się jednak, że ten U S D C A D tutaj powinien nam wrócić. Jeżeli jest, słuchajcie, jeżeli jest jakiś poziom e, i mamy mm, świecę, która nam przez ten poziom przechodzi, to dla mnie e, retest takiego poziomu, taki skuteczny retest, jest wtedy, zrobię sobie taką przerywaną, jest wtedy, kiedy pomiędzy świecą, tutaj tą, tak, jedynka, a świecą, która retestuje ten poziom, ten tutaj nasz, nasz poziom przejścia, diamentu, tak, może to być trzecia bądź kolejne. W tym miejscu jest, jak ja to mówię, powietrze. Czyli nie, że kolejne świece i wszystkie miały kontakt, tylko że jest powietrze, że odpuszczono trochę i potem ktoś mówi, dobra, dobra, ale ja chcę jeszcze zretestować ten poziom przejścia. Więc w mojej ocenie tu to to nie jest no taki nie do końca prawidłowy retest. Weryfikacja przyjdzie szybko, bo przyjdzie prawdopodobnie już dzisiaj w nocy. Na euro Nowozelandczyku ja mam sele i to są sele w te rejony tu. Czy tak się stanie? Nie wiem, bo G B P N Z D ma drogę otwartą do góry, więc i euro N Z D mogłoby mieć do góry, ale zakładam, że zanim pociągniemy do góry, to e, zrobią mi tutaj ten poziom. To jest poziom wynikający z oliwek, z D M L A. Więc jak będą newsy, będę chciał zabrać się tutaj z tymi sellami do tego poziomu. Tu, no mniej więcej, słuchajcie, to jest może nawet, o, tu, tu możemy ten poziom. Yy, czyli powrót, no tak, żeby z zapasem, bo tu jest niestety w nocy bardzo duży spread, no to możemy powiedzieć, że to jest jeden sześćdziesiąt dziewięć trzydzieści pięć, tak? I możecie jutro albo w czwartek, jak się spotkamy, potwierdzić mi, czy udało się coś urwać, czy nie. Yy, ale może też być po prostu czysta obserwacja. Tak? Czy te newsy, które były na Nowozelandczyku, mnie wywiozły? No jak wywiozą, to wywiozą, trzeba będzie po prostu ciąć straty i koniec. Ale jeżeli to wejdzie, to zakładamy, że tutaj wróci. W ogóle na Euro Nowozelandczyku jest ciekawy setup, niezauważony przeze mnie, tylko przez kolegę Pawła, że jeżeli wyjeżdżamy z oliwek nad bądź pod, to wracamy.
Nie musi, ale generalnie to, to prawdopodobieństwo niewrócenia jest bardzo, bardzo małe. Generalnie wracamy do tego poziomu. Czyli jeżeli są wychylenia z oliwek, no niestety wartości oliwek nie są stałe, więc trudno powiedzieć, jak to, jak to będzie, czy, czy to jest dwadzieścia pipsów, trzydzieści czy pięćdziesiąt. No ale nawet jak mamy tego typu akcję jak tu, taką widzicie, gdzie jest wyjazd i to bardzo gwałtowny, to poziom oliwkowy kilka dni później po prostu jest zrobiony. A zazwyczaj to jest tak, że mamy reakcję na tym poziomie, bądź wyjazd, na przykład wyjazd podczas sesji, czy to europejskiej, czy to amerykańskiej, a później retest do oliwek. Można do tego dokładać chmury, ale to wtedy chmury z dużych interwałów. Tu są zasięgi naprawdę duże, bo to są zasięgi e, takie o, od oliwek do oliwek, tutaj to jest czterdzieści pipsów, nie? Tu. Są schematy e, powiązane z M M D, z D M L-em, ale to przy innej okazji. Dzisiaj po prostu jako taka mm, zajawka, zwróćcie proszę uwagę, to o czym mówiłem, na ten rejon, to jest akurat wykres godzinówek na euro N Z D. No i zobaczymy, co będzie jutro rano. Czy byliśmy tutaj i rozliczyliśmy, czy może pojechaliśmy do góry i zostałem z pozycjami albo z dziurą budżetową. Zobaczymy. Słuchajcie, przenoszę się w takim razie już na, chociaż pewnie docelowo i to już w, może nawet w marcu, będę miał troszeczkę inne ustawienie w mniejszym kąciku. Teraz mam ten kącik muzyczny, tak bardziej zdominowany, a będzie bardziej tradingowy. Oczywiście od muzyki nie odchodzę, ona zostaje, to jest moje hobby, mój wentyl, jak zwał, tak zwał. Więc stąd połączenie matematyki i muzyki, rynków i właśnie takiego drugiego, drugiego bieguna. Dobrze, moi drodzy, skoro nie ma pytań, to serdecznie Was pozdrawiam. Dziękuję za wspólnie spędzony czas. Mam nadzieję, że kolejna dawka, czy to wiedzy, czy też mojego spojrzenia na rynek przy użyciu metodologii M M D, no będzie miał jakiś pozytywny wpływ na Wasz trading, tudzież na po prostu postrzeganie rynku, jak on się zachowuje, w jak powtarzalny sposób. Za tydzień na pewno będziemy mówili o schematach statystycznych, tych z M M D i w tych bardziej znanych, tych mniej znanych, a trochę ich jest i myślę, że będzie tego tyle, że podzielę tą warstwę merytoryczną na spotkanie to, które będzie za tydzień oraz to, które będzie za dwa tygodnie. No, to tyle. Co tam jeszcze? A, takie wiecie, typowo marketingowe zajawki, czyli tamte łapki w górę, takie tamte cuda. Komentarze to raczej nie, bo post factum oczywiście, jeżeli będziecie zadawali, to, to też mogę na to odpisywać, ale wolałbym na takich właśnie spotkaniach typu Q and A bardziej interaktywnie z wami powspółpracować. No i tyle.
Trzymajcie się, miłego, właściwie to już tak trochę po południu wieczoru, bo, no bo pomału się już zbliża nam się lato, więc będzie coraz jaśniej. No i słyszymy się oczywiście w ramach Q and A za tydzień o dziewiętnastej we wtorek i przez najbliższe cztery, pięć, być może do końca marca, rynki na poziomie będziemy mieli e, czwartki o godzinie osiemnastej, no właśnie dlatego, że będą one publikowane między innymi też na Comparit T V. Trzymajcie się, cześć i dużo dobrego. Hej.